Cześć! Dzisiaj opowiem Ci o wyjątkowej tradycji, która co roku dostarcza mnóstwo śmiechu i radości, o lanym poniedziałku. Skąd właściwie wziął się ten zwyczaj i dlaczego tego dnia oblewamy się wodą? Lany poniedziałek, nazywany także śmigusem dyngusem, obchodzimy zawsze dzień po Wielkanocy. To tradycja, która ma już setki lat. Początkowo święto to było związane z wiosną i symbolizowało oczyszczenie, odrodzenie oraz radość po długiej zimie. Na początku śmigus-dyngus wyglądał nieco inaczej niż dzisiaj. Dawniej były to właściwie dwa osobne, słowiańskie zwyczaje. Śmigus polegał na symbolicznym biciu się wierzbowymi gałązkami po nogach, co miało zapewnić zdrowie, szczęście i urodzaj na cały rok. Dyngus natomiast pochodzi od słowa dyngowanie, polegał właśnie na zwyczajowym oblewaniu wodą, głównie panien, które dzięki temu miały szybko wyjść za mąż. Wierzono, że woda ma magiczną moc płodności, oczyszczania, odpędzania chorób i przynosi szczęście. Dawniej zwyczaj takiego polewania wodą był praktykowany głównie na wsi. Z czasem obie te tradycje połączyły się w jedną, stąd nazwa śmigus-dyngus. Zaczęto oblewać wodą nie tylko dziewczęta, ale wszystkich bez wyjątku. Polewanie się wodą stało się symbolem radości, żartu i dobrej zabawy. W różnych regionach Polski lany poniedziałek wygląda nieco inaczej. W niektórych miejscach do dzisiaj można spotkać zwyczaj smagania gałązkami, ale wszędzie dominuje woda, czasem wystarczy kubek czy pistolet na wodę, a czasem nawet całe wiadra. Współcześnie lany poniedziałek to przede wszystkim radosne święto, które obchodzimy wspólnie z rodziną i przyjaciółmi. Ważne jest jednak, by pamiętać o umiarze i szanować innych. Przecież nie każdy lubi być bardzo mokry. Teraz już wiesz, skąd pochodzi tradycja lanego poniedziałku i dlaczego tego dnia woda gra główną rolę. Baw się dobrze, ciesz się wiosną i pamiętaj, bądź mokry od wody, suchy od trosk. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.